Słuchajcie, jeszcze się do końca nie rozłożyłem. Zarzuciłem tylko boloneczkę na czerwonego i taki okonek mi pyknął od razu. Czerwony robak robi robotę. Tylko co zrzuciłem drugi raz, na tego samego cokonka wyciągnąłem. Słuchajcie, jest już noc, ciemno jak nie powiem gdzie. Słuchajcie, muszę to nagrać. Mareczek tutaj cebulkę smaży.
Osiem, tak?
Ile?
sześćdziesiąt osiem centymetrów. U mnie.
Jest całkiem ładny taki, no.
Mam. Nie, nie.
Nie, nie mam. Siemanko.
Witamy.
Heja.
Cześć. Jak widzicie, znowu nad wodą. Do, wreszcie, tak, dosyć długo nas nie było, przynajmniej mnie nie było, chłopaków też, Marek pracował, Zbychu pracował.
Wreszcie. Miesiąc.
Ja za cztery tygodnie też nie byłem, bo trochę pochorowałem sobie, coś mnie dopadło. Jak nie dopadało przez trzy lata, tak dopadło. Musiałem trochę przechorować, na antybiotyku by, byłem, więc nie, nie wyjeżdżałem nigdy. Tak, jesteśmy nad wodą, jest to komercja, byliśmy tutaj, aczkolwiek zastanawialiśmy się jechać na Siemianówkę, a na to komercję, Leszczany, tak, tutaj byliśmy, le, leśna cisza.
Leszczany. Tak.
I tak, kurczę, nam się spodobało, bo cisza, spokój, natura, żubry, wilki jakieś i, i, i inne gady, i fajnie jest, i, i ten, i przyjechaliśmy na nockę tutaj zapolować na cokolwiek tutaj złapiemy i, i zobaczymy, co to z tego wyniknie.
I inne gady. <laughs>
No co, w tej chwili się rozkładamy, tutaj początek, oczywiście nie zapominajcie, co?
Lajkować, subskrybować i oglądać.
Subskrybować i oglądać, tak, i ewentualnie komentować coś tam, niekoniecznie to musi być dobrze, pozdrawiam kolegę. E, tak, no. No i co, to się rozkładamy.
Tak,
Rozkładam się dalej.
W międzyczasie powiem co i jak, ja będę prawdopodobnie jedną e, metodę, drugą no standardowo, klasycznie.
szykujemy.
E, pewnie Marek to samo, nie?
Tak, metoda i klasyk.
Metoda plus klasyka, Zbychu pewnie to samo. E, na co będziemy łapać?
A raczej Zbychu klasyk.
Klasyk, tak.
<laughs>
Ewentualnie, co, co, co no, nowość wprowadzę? Legendarnego Jokersa dzisiaj wprowadzę. Powiem szczerze, ja na to nie opałem. Marek coś tam próbował kiedyś namrożonego.
Ale to właśnie bardziej na jeziorze. Te, e, okoń, płoć, leszcz. Tam dało, dało wtedy.
Ja dzisiaj dodam do... Tak, ja dzisiaj dodam do zanęty troszeczkę Jokersa i glina, zanęta i zobaczymy.
Każdy ma swego w rękawie coś ukrytego. Ja tak samo.
Ja nie wiem, nigdy, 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 nigdy.
Na razie nic nie mówię.
<laughs> O kurwa, to, to co, mini zawody, tak?
<laughs>
A mi znowu.
Na ten.
No, mogło być.
Mogło być.
Dobra, no to co, to my się rozkładamy i, i w międzyczasie będzie...
Co? Przy, przegrywający stawia skrzynkę.
Piwa.
<laughs>
Piwa.
To, to może być, może być na kocje. Dobra, rozkładamy się.
I tak na mnie wyjdzie.
Siema.
Słuchajcie, jeszcze się do końca nie rozłożyłem. Zarzuciłem tylko boloneczkę na czerwonego i taki okonek mi pyknął od razu. Spławik mam ośmiogramowy, to jechał z nim jak, jak z młodokaczką, ale pięknie się prezentuje, zobaczcie. Właśnie czasami, właśnie dlatego dobrze jest podjechać troszeczkę na komercję, jak ja to mówię, odchamić się od tych polskich wód, bo, bo się odchamić. Okonek wraca do, do wody. Czerwony robak robi robotę. Tylko co zrzuciłem drugi raz na tego samego cokonka wyciągnąłem. Ale ostry ma te. Przepięknego pana Pinokio. Nie są to duże, znaczy nie duże, on ma chyba ile ma? Z pięćdziesiąt centymetrów. Ale powiem wam, trzeba trzymać, bo silna ryba. Dobra, do wody, nie będę, to będę pokazywał. Pino, tak wygląda jesiotr. O, bardzo przepiękna ryba. Do wody leci. Chłopaki mówili tam z boku, że nie mają żadnych brań. Ja nie wiem, o co chodzi. Musi taki jestem dobry. Najpierw był okonek, był Pinokio, czyli jesiotrek. O, ale ten mniejszy, tamten był większy. Ale powiem wam, że te jesiotry to silne ryby. Bardzo silne. Ja nie wiem, jak się zachowuje dwumetrowy, bo do takich, kurde, rozmiarów, rozmiarów one dorastają. Ale bardzo ładne ryby. Fajnie się to wszystko prezentuje. Jak one będą tutaj, rozumiecie, jak oni, one będą tutaj rosły i później takie będą metrowe, półmetrowe. Znaczy półmetrowe, półtora metrowe. To będzie przednia zabawa.
Moi drodzy, na czerwonego trzeciego jesiotryka wywaliłem.
Za
Nieduże te jesiotryki, no może mają z pięćdziesiąt centymetrów, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt.
Na pole dajesz i nie ma.
Ale powiem wam, że silne rybki, branie fajne, dzióbek od dołu, pobierają pokarm z dna. Jesiotrek nieduży, chyba najmniejszy, ale wam zaraz coś pokażę. Wstawię. Słuchajcie, jest jakiś drapieżnik. Już wam tutaj zademonstruję. Spójrzcie tutaj przy ogonie, widzicie? To nie ja. Już to widać, że to jakiś zęba. Coś go kurde tutaj już dziabnęło. Dziabnięcie było. Dobra, wypuszczamy skubańca. Pompaj, pompaj, Zbigniew, bo ja nagrywam.
Kołowrotek do wymiany, facet.
Ten kołowrotek, ja go w ogóle nie rozumiałem, tego kołowrotka.
Następny do zmiany.
I to na grunt, tak?
No.
Na grunt.
A co miałeś na, na przynętę?
Żółtą kulkę od Marka.
Ja też mam żółtą kulkę, tylko mam pływająca.
O kurczę, ty.
Tak.
Powoli, powoli, bo to karpinos jest.
Zbyś. Kołowrotkiem zwijaj, a wędką pompuj do siebie. Jak odchodzi, to daj mu odejść.
Tak, tak, on go musi zmęczyć. I on jest chyba bez tego, co? Bez yy, biegu wolnego.
Bez.
No właśnie tak patrzę, jak go przyciąłem, tu mi pojechałem. Mówię, co za...
U ciebie.
Nie, on się u mnie siedział ten.
A.
No więc.
A, w drugą w las i w to w las. On po prostu...
Tak, no chodzi, no to kawał ryby widać. To jest szczęście nowicjusza. Ściągnij ją, bo...
Tego, tego, że to delikatnie.
Zbyś kołowrotkiem nie pracuj, wędką pracuj.
Po to jest wędka, po to ona ma szczytówkę, żeby to amortyzowało.
Tak. Powoli, powoli. Jak, jak czujesz opór, na siłę nie, nie pompujesz.
Nie, nie wolno. Powolutku. To jak ci pompuje, czujesz, że ciągnie, to nawet popuszczasz wędko. Bo po to masz szczytówkę miękko.
Świeżak ma zawsze kurka szczęście. My siedzimy tyle czasu i nic, a on od razu.
No dobra, ten ma, Robert ma już trzy ryby.
Ty, no trzy ryby, ale to wiesz, zaraz wyciągniesz, to zobacz, jaką ty masz rybę.
Z, z, jeszcze tak zaraz to on nie wyciągnie.
Tu moc, silne ryby. No nie wiem, czy w moje... Nie, nie, nie wiem. On w moje chyba tam wlazł w bok. Ta.
Czuję by do przeróbki.
osiem, tak?
Ile?
sześćdziesiąt osiem centymetrów.
O, to będzie więcej ważył. Masz tu kilogramy, wrzucaj go do torby i do góry.
Twój też nie pobity. Sześć.
sześć kilo, no ale mój też miał sześć kilo.
Twój chyba sześć i pół.
No, pokaż jeszcze tutaj do wglądu, zaprezentuj się ładnie.
Zaprezentuj się. Na rączki weź go.
Tak nad tym. Delikatnie. Może tam nad matą, ja tu wezmę z tej strony. Mata na tle wody.
To dla mojej żony.
To dla Ani, tak.
Niech będzie, niech nie będzie zła za to, że dzisiaj nie zadzwoniłem po przyjeździe.
Przepiękne, ale jest kawał tego. Dobra, podbieraczka go. Wrzucaj go.
Powoli.
Powolutku, znaczy wkładaj. I niech wypuszcza.
I proszę, na pomost i wypuszczasz go swoją.
<laughs> Zapierdolę.
Mistrzu Roberty, przepraszam.
Dobra, idź wypuszczaj go. Czekaj, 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 muszę zobaczyć. Trzeba nagrać. Tylko zmęczony, wypuszczony.
Ale kto? Ryba czy Zbyś? <laughs> Zmęczony.
Jed, jedno i drugie.
No ja myślę, że ryba bardziej zmęczona.
Słuchajcie, muszę to. Słuchajcie, muszę to nagrać. Mareczek tutaj cebulkę smaży. I co tu będzie, Marek?
Kaszaneczka.
Kaszaneczka będzie, tak. Będzie kaszaneczka.
Robimy kaszaneczkę.
Kaszaneczka. O. Muchos gracias, señoritas.
Zapraszamy do nas.
Gdzie? Bo się zjadą zaraz.
Kto jest?
Te.
Jaki niepoważny.
<laughs> Mało mamy.
Dobrze, dobrze, że to, że to nie idzie.
Szy- szybko tego filmu nie puszczaj, niech zjemy.
Cebuleczka się zeszkliła. Zaraz Marek będzie tutaj dorzucał.
Kaszaneczka.
Spróbuję tej rybki kawałek.
Tak, proszę bardzo. Ale Marek, to co rok temu kupowałeś, to dużo lepsza rybka była.
No. No. Bo to różne smaki są i różne ryby. Ja wtedy nie pamiętam, co ja wziąłem w ogóle.
Ups. Jakaś butelka tu stoi. Kurde, stoliczy. Normalnie stoliczko nakryj się. Przy łowieniu. Nie, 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 nie. Chłopie, kurde, bytowanie jak na poligonie wojskowym.
O, już woda prawie.
Daj, daj pusty talerz, masz to na talerz.
Dobra, woda już, już tu prawie, woda się odparowała.
Położę
Ale wiesz, nawet czy na te zawody, czy coś po, wziął, pojechał.
Namiocie łowiska. Wędki pozarzucane. Ognisko się pali. Muchas gracias, seniorita, sobie powiedzieli.
Ale zobacz, karpia kurwa trzeba kurewsko długo męczyć, żeby on kurwa ten podpłynął pod, pod ten, pod podbierak.
No. Tak, karp jest, kurde, wiesz.
Waleczny.
Silny, bardzo silny.
O, <laughs> hejka, cześć.
O, już. <laughs>
<laughs> Panom podziękujemy.
Słuchajcie, jest już noc, ciemno jak nie powiem gdzie. Tak, Zbysiu pyknął przepięknego karpia. Zresztą zobaczycie, przepięknego karpia pyknął sześć kilogramów. Tak, do wieczora, do wieczora, jak jeszcze się nie ściemniło, były brania. Były brania, coś tam pykało, teraz pojedyncze pyknięcie. Niedawno było u Zbyszka, wcześniej było u mnie, ale ja myślę, że to kurde użyłkę pyknęło, tak jak Marek było, że pyk, pyknięcie.
Raczej tak, że coś mo mogło nawet przypływać, jakiś karpik przypływał i uderzył w żyłkę, no.
Tak. Dokładnie.
Bo to takie pyk i już.
Y, tak. Jesteśmy na nockę, jutro do czternastej tutaj urzędujemy. I myślę, wydaje mi się, że jeszcze coś tutaj siorb, siorbniemy z tej wody.
No, mamy nadzieję, że, że jakiegoś karpika wyciągniemy.
O tak o. Siorbniemy z tej wody coś.
Tak.
Dobra. Na razie. Słuchajcie, to jest akcja. Godzina
Widzę to.
Ja też.
dwudziesta dwanaście. W sumie jeszcze świeżynka. Coś idzie ty, no? Faktycznie jest coś. Tu Zbyszek ciśnie. Drugie, drugiego jakiegoś kurde.
Smile. Bydlaka.
Ja myślałem, że to u ciebie, już myślałem, że
Nie, ja od razu widziałem, że u ciebie tu pyka.
Ja tak samo.
No. Ale Zbychu, tu widzę.
Król połowu.
Ro, robota robi dzisiaj.
Panie, panie Robercie, bez przesady.
A ty mnie nie, tu nie panuj tu, kurde, już, bo tylko ciągnij tego.
Ale szarpie, ja nie mogę.
No widać, widać faktycznie.
Nie wiem, czy... Ale nie wiem, czy będzie widać. Nie, no nie widać, kurde, bo noc jest, no.
Ja widziałem.
Mam. Nie, nie mam.
Nie, nie mam. Ale uciekł.
Się zmęczy.
Ja nie widziałem na powierzchni od razu.
Nie, mniejszy, mniejszy, mniejszy.
Ładny.
Mniejszy, mniejszy.
Ale jest, nie gadaj.
No jest.
No właśnie.
I to cieszy.
O! Ładny, ładny.
Mam.
No ja wiem, że taki mniejszy. Kawał kabana.
Ja poprzedniego nie widziałem, to nie wiem, jaki był.
Ty! Wagę ma!
Ładny.
Nie, wagę ma. Naprawdę.
Idziemy. Ty, Oliwie.
Ładny!
Ładny, ja mówiłem, że ładny.
Ładny ty. Uuu.
Ja już go wcześniej widziałem na powierzchni, że nie mam problemu.
Otwieraj, tatku.
Ot jak.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj go. Godzinę. <laughs>
<laughs>
Dobra, to przed podbierak go. Czy ważymy go?
Bez przesady, nie męczymy ryby.
Nie, może, możemy
Dobra, nie ma czym.
Można, można było znaleźć.
zważyć. Ty, gdzie masz tą torbę?
W torbowni. Ale większy ten ma.
Większy.
No widzisz.
Tak gdzieś sześć czterysta.
Tak.
sześć czterysta, większy.
No.
Panie Zbyszku.
Dwa razy głowę lejemy, jak będzie cieplej.
No i trochę,
Tak.
trochę dłuższy, nie?
<laughs> Gdzie ty?
<laughs> Najmłodszy.
Kurwa, jakie to kurwa ruchy jakie ma, ty.
Jak to jest? No jak to jest, no?
No wypuszczę go już.
To jako naj... Ja jako najmłodszy powinienem łowić, a tu...
Poszedł.
Ej.
Poszedł, kuna.
Bo w tym sensie to kurka taki karpik. Marek w okularach. <laughs> Słuchajcie, wiek swoje robi, przykro mi. P S L, P S L to jest P S L. <laughs>
O, takie to pożyją.
Słuchajcie, czy to ma być... To jest po prostu nie da się opisać. To trzeba przeżyć. Trzeba być.
Teraz czekaj. Bo już się zaczyna. No. Teraz będzie jechał.
Już, już jedzie jakiś.
No jedzie. Bo przynurzony jest. No. Jest.
Jest, ale rekin. O Jezus man! Nie wydurniaj, ryba.
Płotka.
Weź po tę centralkę, ja idę do lasu.
No idź, idź.
No dobra, wypuszczamy. Marek, a mógłbyś do kamery powiedzieć, po co idziesz do lasu?
Tak, żeby...
Jakie?
Sadzeniaki.
<laughs> A, na pewno.
No jego nie.
Jest.
Słuchajcie, już jest po wędkowaniu. Generalnie się prawie w całości zwinęliśmy. Podsumowując ten wypad, tym razem na leszczany. Ja wczoraj złapałem dwa okonki i trzy, trzy jesiotry. Trzy jesiotry z samego początku, a później nic. Ani na spławik, ani brania i ani brania na, na metodę i na klasyka. Marek, jedno branie i też żadnej rybki.
Jedno branie tylko miałem. I to spitolone.
Oczywiście dwadzieścia cztery godziny byliśmy, no ale mamy tutaj rodzynka w bigosie, króla.
Króla. <laughs>
No to niech opowie swoje przeżycia.
Udało mi się złapać trzy karpie. Jeden sześć kilo, drugi sześć trzydzieści.
Dwie, sześć dwieście.
Eee, trzeci, największy siedem dwieście. Eee, plus jeszcze dzisiaj były dwa konie i płoteczka, ale to mi się podobało dzisiaj wczoraj.
I co? Na klasyka, nie?
Na klasykę.
Na klasyka, na kulkę proteinową. Żółtą.
Żółto, żółto.
Żółtą, kolor żółty, smak. Yy, nieznany, nieznany?
Nie próbowaliśmy.
To znaczy, no nie, nie, nie pamiętam.
Kilkuletnia, kil, kilkuletnia, żółta, przeterminowana na pewno i, i ten.
Pię, pię, pięcioletnia przeterminowana.
No i robotę robiła.
Ale robota robiła.
Yy, za tydzień jedziemy, yy, najprawdopodobniej jest plan jechać na Mazury. Na Mazury, na to jezioro nasze rynnowe. Rynnowe, musimy tam y, bryczkę wstawić na brzeg na zimę, ale też się powędkujemy, co spróbujemy, może pobatować takiego szczupaka.
A jak pogoda będzie, to tak.
To tak, a jak troszeczkę, no ja to tam bardziej na grunta nie ma za bardzo gdzie, ale ja ten spławikowo, pospławikować sobie pospławikuję, bo, bo fajnie tam na jeziorku, to samo.
Spiniżek, potem trochę gruntu, może spławiczek. Wzdręgę potrafię fajnie brać.
Nie tylko z ręka i leszczyk i wszystko.
No i płoć ładna.
Co? Widzimy się do następnego razu.
Do następnego.
I widzimy się następnym razem, będziemy znowu łapać. Łapać.
Lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie.
Znaczy kto będzie łapał, ten będzie łapał, nie? <laughs> Dobra.
Ale tak jak żeśmy mówili, wygrywający stawia skrzynkę.
No, skrzynkę.
<laughs>
Wody. Wody oczywiście mineralnej, nie gazowanej, bo gazowana niezdrowa. Zapamiętajcie. Na razie.